Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj kolejny odcinek trochę o kunach. Tutaj akurat będziemy wymieniać olej, filtry, czyli taki cały serwis olejowy plus sprawdzenie samochodu. Już tam sprawdziłem, nie wiem, czy mówiłem, Audi Q5 chyba z 18 albo 19 roku. Już sprawdziłem od spodu, co tam się dzieje i zauważyłem tam wyciek smaru z osłony lewego przegubu. I dodatkowo tutaj też zwróciłem uwagę, popatrzcie się, ile śladów łapek od gryzonia. To akurat mnie nie zdziwiłoby, tylko zdziwiło mnie, bo tu jest zamontowana odstraszacz na kuny i też zamontowany według mnie niepoprawnie, tak? Już wałkowaliśmy to na innych filmach. Odstraszacz powinien być montowany ku wejściu, tak? Czyli tutaj jak zamkniemy maskę, to on tutaj nam działa w tym promieniu, a powinien nam działać, ja bym go zamontował w tamtą stronę w dół, nawet tutaj centralnie na środku, bo tutaj przód samochodu, teraz akurat osłonę ściągnąłem od silnika, bo sprawdzałem, czy nie ma jakichś wycieków. Jedyna możliwość wejścia tutaj gryzonia jest tutaj od tyłu, więc ja bym go zamontował bardziej tutaj w dół, tak żeby tam on sobie działał i odstraszał gryzonie. I co, tutaj tak czy inaczej będziemy czyścić komorę silnika z tych łapek. Ja tu muszę wziąć odkurzacz, bo popatrzcie się tutaj, jakbym odkręcił teraz korek bez użycia odkurzacza, cały ten syf, co tutaj jest, wpadłby nam do wnętrza silnika, a tego nie chcemy. Mamy czyścić układ olejowy, a nie zabrudzać go dodatkowo. Dużo kurzu, dużo tych łapek. Ja tutaj tak czy inaczej będę, tak jak wspominałem, czyścił po serwisie olejowym komorę silnika, także przy okazji tutaj właścicielom też wezmę neutralizator zapachów i tym neutralizatorem zmyję zapachy tych kun. Pewnie tutaj w Audi fabrycznie była osłona, wygłuszenie. Tutaj tego wygłuszenia już nie ma. Pewnie gryzoń jakiś tutaj zjadł. Tutaj widać, że też tutaj, o widzicie, też sobie tutaj te gumy jadł. Te gumy sobie jadł. Innych tutaj ataków nie widzę, żeby coś tam było pogryzione. Natomiast był jeden błąd od DPF. Czy on jest związany z jakimś atakiem kun, nie wiem. Czy po prostu jest przypchany. Auto ma niewiele przejechane, bo bodajże 80 tysięcy. No a widzicie tutaj interwał serwisowy jest 50, ostatnia wymiana w 2021, teraz mamy 80. Chyba że był gdzieś robiony jakiś serwis, a nie jest to gdzieś tutaj pod maską, nie ma karteczki, więc tutaj też nie wiem tego. W każdym razie no, Przyjechało auto do nas na serwis, więc zrobimy serwis na ogólne sprawdzenie. Więc całą listę tutaj właścicielowi damy. Zobaczymy tutaj pod spodem, czy coś nie widać, a może będzie nam nawet łatwiej, nawet nam będzie łatwiej, nawet nam będzie łatwiej ten korek tutaj obczyścić. Widzicie? Popatrzcie się. Sobie ściągniemy tak. Ile tego syfu tutaj jest? To wyczyścimy, zamontujemy. Popatrzcie się, ile tego tu jest. Trzeba będzie to odkurzyć albo wydmuchać. Także z tym sobie już poradzimy. Tutaj nie widać gdzieś chyba jakiegoś ataku pod spodem. Dosyć ciasna ta obudowa jest, więc tutaj może miałaby kuna problem z wejściem. A co jeszcze tutaj Wam dzisiaj zdradzę w filmie, że żona właśnie odebrała kijankę z serwisu. Atak był bodajże 25 lutego, teraz mamy 19 czerwiec, czyli luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec. Po tym czasie odebrałem auto z serwisu, żona nim wraca. Ja sobie oczywiście pooglądam jeszcze, co tam zostało wymienione. Na maila mają mi dosłać wszystkie elementy, które były wymienione. Wszystko było robione w serwisie, także udokumentowane wszystko będzie, ale to nagramy oddzielny odcinek z Kią żony. Tutaj oczywiście zgłoszę o tym, co zauważyłem, te ślady właścicielom samochodu i zasugeruję przeniesienie w inne miejsce. Tutaj akurat kabel jest, widzę, krótki, gdzieś tutaj jest wpinany i zasugeruję tutaj właścicielom albo montaż innego urządzenia, albo przynajmniej przerobienia go i tutaj gdzieś go tam skierowania w odpowiednie miejsce, aby z Audi nie stało się to, co z Kią żony, czyli że będą dosyć duże koszty. U mnie też tędy kuna weszła, tutaj nie wiem, czy od dołu jest jakaś możliwość, żeby tam weszła. Tędy weszła sobie kuna, czy ten szczur, pogryzły ten filtr i pociągło wszystko do turbo. Wiem, że na pewno intercooler tam był wymieniany, instalacja pogryziona, turbo samo, także aby komuś pomóc trochę, tak, żeby nie stało się to, co u mnie, jak najbardziej poinformuję i w tym momencie też tutaj po wyczyszczeniu tej komory wezmę neutralizator zapachów i wyczyścimy neutralizatorem zapachy, które zostawiają gryzonie, a żeby inny gryzoń nie pomyślał, to jest gniazdo przeciwnika i żeby nie zniszczył tego silnika, czy żeby nie zniszczył instalacji innych podzespołów. Także w tym odcinku to jest wszystko. Dzięki i pozdrawiam.